Szczęść Boże, tak się jeszcze nie witałem. Jesteśmy w Tielt, w Belgii. W Belgii, chociaż jak na razie bardziej to przypominało Holandię, jeśli chodzi o, o kolory. <clears throat> Tutaj bodaj jest ryneczek. Dopiero co przyjechaliśmy, także jeszcze nawet nic nie rozpoznałem. Szybka wrzutka. Spędziłem ostatnią dobę w Gandawie. Bajkowym mieście, naprawdę. Belgia ogólnie jest jak taki pięknie udekorowany tort. E, ale, uff, ale ta Gandawa, no to było, to było coś. E, miałem wielki dylemat, żeby... Cirek, chodź, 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 chodź. Piesek sobie będzie szukał różnych miejsc tutaj, ale nie sikaj na, nie sikaj na rynku. Chodź, idziemy. Musi zaznaczyć wszystko. No, ale co chciałem powiedzieć. No, odpuściłem świadomie Brugię. Gdyby było trochę więcej czasu, można byłoby to zrobić na powrocie, ale wątpię już. Trochę zaczyna mnie gonić czas. A jeszcze została Francja w sumie, cały ostateczny cel tego wszystkiego. Chociaż ubrałem tą podróż w, w różne kolory mm, związane z, z generałem Maczkiem w bardzo wielu różnych odcieniach i takich e, trochę cmentarnych, i takich trochę jakby monumentowych, e, pamiątkowych i po prostu stricte historycznych miejsc, które, które są z, z nim związane i, i starałem się realizować jednak starałem się realizować jednak w odwrotną stronę ten szlak wyzwolenia, który w Holandii i w Belgii jest tutaj dosyć mocno upamiętniony. E, dlatego też Tielt. Tielt e, podobnież znajdziemy tutaj coś w centrum e, właśnie e, o generale Maczku. E, nie pamiętam, czy to w Tielt, czy w Roeselare jest e, czołg Sherman, e, który był wykorzystywany w, w, właśnie przez naszą e, pierwszą dywizję pancerną. Czołg angielski, wiadomo. Co ja gadam? Tak, angielski? Amerykański. Amerykański. A Brytyjczycy nie mieli dobrych czołgów. Eee, trochę będę się starał więcej nagrywać nie swojej mordy, ale tła. Już się pewnie wszyscy na mnie napatrzyli. Jeśli ktoś to w ogóle ogląda, jak nie, no to to spoko. Eee, wymaga to po prostu ode mnie jakiejś konsekwencji i takiego regularnego realizowania tych głupich nagrywek. Em, chodzę se po placu z selfie stickiem, z psem na... Piję wodę z kałuży, nie kłamałem. Cirku!
I wszystko się zgadza, no nie? Tutaj jest kebab, także ee, jest od razu. Mm? Gdzie ty jesteś? Nie mam go w kadrze. Whatever. No, może taki filmik też musi być. Dobra. Ym, podobnie znajdziemy tu czołg. Jeszcze się w ogóle nie rozglądałem na temat kierunków, także będę to robił. Ym, a potem jeszcze chciałem dzisiaj pojechać do Roeselare, gdzie jest memoriał Maczka. Yy, też miejscowość wyzwolona yy, przez Maczka po Ypres i po yy, jakby, yy, czy może nie po, po, po Ypres, ale przed, przed drogą właśnie wyżej do Holandii. Także robimy to w odwrotnym kierunku, z jakimiś takimi konkretnymi założeniami to jest, trzyma się kupy jak na razie. Gandawa może nie była przez Maczka wyzwolona, ale nie mogłem się powstrzymać. Zresztą to, to było też miasto, które, o które szły dosyć ciężkie walki w czterdziestym czwartym. Na całe szczęście z tego co widzę po prostu nie ucierpiało to miasto, przynajmniej nie, nie tak widocznie, więc e, różnica między, między miastami, w których była ostra walka, a, a nie. No my jako Polacy to raczej nie, nie, nie trzeba nam tego tłumaczyć. No na przykład taki Eindhoven w Holandii niczym szczególnym się nie wyróżnia, bo wygląda trochę jak, jak Kołobrzeg <laughs> albo, albo po prostu jakaś taka e, powojenna miejscowość, a taka, taka Gandawa po prostu średniowieczne, gotycko-romańskie klimaty, kosmos. Idziemy zwiedzać. Piesku, piesek się załatwił. Trzeba sprzątać. Pozdrawiam. Szczęść Boże.